Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto najpiękniejszy na świecie? Gdyby tak przed magicznym zwierciadłem zadać pytanie, w przypadku tej monety odpowiedź chyba byłaby oczywista. Proszę Państwa, ja takiej monety Poniatowskiego nie widziałem. No jest to coś absolutnie genialnego. To nie jest stan pierwszy, typowo powiedzieć, jedynka i już. To jest stan pierwszy z pierwszych odbitek stempla. Przepięknie wypełnia masa metalu relief stempla. No, włosy, pukle, brew, nos, policzek idealnie. Do tego tło wypolerowane tak, że moneta jest jak lustrzanka. Jak lustro jest praktycznie metalowe. Świeżutkie, piękne. Niniejszy egzemplarz, jak widać na zdjęciu, ma smugi starej patyny, starego zbioru, natomiast tak do nas trafił i z dumą tak go właśnie będziemy oferowali, sprzedawali bez żadnych prób mycia. Natomiast umycie tej monety umiejętne nie stanowi żadnego problemu, natomiast efekt mógłby być powalający. Pewnie ci, co zbierają Poniatowskiego, już wiedzą, jaki to jest rocznik, ale teraz go odsłaniamy. Proszę Państwa, rocznik 1785. Ta strona również robi wrażenie. Proszę zobaczyć zbliżenie tutaj, na herby, na pogoń, na orła, na lustro. Absolutnie genialna moneta. Stan pierwszy, gabinetowy. Wróćmy do rocznika 785. Popatrzmy na tabelę rocznikową dwóch złotówek Poniatowskiego. Nakłady set tysięcy. 73 rok ma nakład 66 tysięcy, ale pozostałe znów mają set tysięcy, set tysięcy. Przechodzimy do dalszej części tabeli. Rocznik 1785, nakład 78 tysięcy. Drugi najniższy nakład z dwóch złotówek Poniatowskiego. Jedna z dwóch, które mają nakład poniżej set tysięcznego. Ale rzadkość rzadkością samego typu. Uroda jest powalająca. Takich monet się w handlu praktycznie nie widuje. Jest to absolutnie genialna moneta z starego, dobrego zbioru. Proszę zobaczyć, jak tutaj pięknie to lustro gra. Nawet teraz, lekko łapiąc je tutaj pod kątem światła. No, rewelacja. Odbija się, nie wiem, część mojej ręki prawdopodobnie. Jeszcze popatrzmy na tą drugą stronę, która jest w ogóle bardzo fajną, charakterystyczną typologicznie stroną, gdyż to jest portret obecny tylko na trzech rocznikach. Wszystkie te roczniki są rzadkie i zazwyczaj, jeśli się już pojawiają, to pojawiają się w stanach słabych. Natomiast tutaj mamy taki portret króla że słów brakuje. Moneta już niebawem na naszych aukcjach wraz z kilkoma innymi sąsiednimi rocznikami, ale ta tak mnie onieśmieliła swoją urodą, że zanim jeszcze zabraliśmy się do przygotowywania właściwej oferty aukcyjnej, postanowiłem ją zaprezentować Państwu na filmiku. No CUDO, egzemplarz z najwyższej półki, coś pięknego, niesamowitego. Zdecydowanie polecamy.